Hejka kochani, witam was na moim kanale i dzisiaj jestem z tym oto moim pupilkiem, którego aż trudno unieść, bo jest taki gruby, zobaczcie. To jest mój kotek Puszek, niektórzy wiedzą, że go mam, niektórzy nie, dostałam je. O, chodźcie, tutaj dostałam go na moje 10. urodziny, czyli już jest ze mną ponad 2 lata, słuchajcie. I rzadko mam z nim odcineczki z moim grubaskiem kochanym. I dzisiaj nagrywam odcineczek, który nigdy nie widzieliście i mam nadzieję, że Was zaciekawi, ponieważ to będzie reakcja na moją udawaną śmierć. I to będą aż 3 reakcje w tym odcinku. To będzie reakcja dwóch zwierzątek, czyli mojego kotełka, no i Reksia, czyli pieska mojej babci. Pewnie niektórzy go znają, niektórzy nie. No i jeszcze taki jeden bonus, czyli reakcja mojej siostry. Miał być z tego oddzielny odcineczek, ale myślę, że 3 reakcje to jest naprawdę dużo i że Wam się spodoba. Więc chyba zaczniemy od reakcji mojego kotka.
5 minutes later.
To Dobrze, kochani, więc to jest reakcja mojego kota, ale otóż to nie ja dla was taka nie będę, bo ten odcinek totalnie nie ma sensu.
Ale nabierze sens.
Ponieważ myślę, że to bardziej zmienimy na reakcję mojego kota bez reakcja psa mojej babci. Tak jest, może pojedziemy za chwilę do Reksia. Niektórzy znają, on ma chyba już Reksio, ma z 5 lat? Coś takiego. Znaleźliśmy go w lesie, ale historię już każdy wie. No i myślę, że zrobimy reakcję, zobaczymy, jak on zareaguje, gdy ja opadam. Więc pojedziemy do babci i zobaczymy. A może jakiś bonus jeszcze będzie?
<laughs> Co Nikola robiła?
Cześć! <laughs>
Weź ją tam szybko.
Ja ze śmiechu nie mogłam.
Ale ja...
Co ta Nikola tam robiła?
Ale coś jej się moje włosy spodobały.
No, ona cię, ale ona cię od razu, ona tam klika?
Ona chyba... No.
Tak się patrzy na ciebie?
I zaraz idzie do ciebie i rękę próbowała ci...
No, ci za rękę?
No.
A słodziak, co?
Ja tylko czułam, ja nic nie widzę.
No.
Gdzie są moje
O nie.
Ale ona chyba się zorientowała, że ty się śmiejesz.
Tak?
Nie, tak, ja tak ust zrobiłam,
Tak?
Ale żeś mi siostrę uratowała,
nie śmiech.
No.
nie? Ty to byś siostrę uratowała, no taka jesteś super siostra, no piąteczka siostra.
Melka.
O!
Piątka. No.
Opa!
Brawo.
A co mi mówiła?
No słyszeliśmy.
No. Bo pokazywała, że...
Aha, tu mamy się zatrzymać z mamą za rękę, tak?
Dobrze, dobrze. To się będziemy trzymać.
Także słuchajcie, została przed nami
No.
No, tu był live, tu był live.
reakcja.
Tak,
A, tu leciał stel, my wszystko
Tak, my...
tutaj, tak, połączenie.
widzieliśmy. Dlatego widzieliśmy, że już wyszła na stół, bo ona wchodzi cały czas.
No.
Trzeba patrzeć na nią non stop, słuchajcie.
Więc teraz chyba jeszcze jedziemy do...
Do babci lecimy, reakcja psa. 3 reakcje w jednym dniu.
Właśnie, więc macie w ogóle 3 reakcje wypadły. Miała być jedna, macie 3. Więc lecimy do babci. Dobra, kochani, jesteśmy już u babci, jest z nami Reksiuś. Jest na razie tyłem obrócony, o. Z wora wyszło.
To jest właśnie Reksiu, piesek babci.
Ojej.
I on będzie dzisiaj miał reakcję na Nikoli udawaną śmierć.
Wiesz jak babcia. On zna mnie od dziecka, więc zobaczymy.
No w sumie znaleźliśmy go w lesie z 5-6 lat temu, nie?
Jak zareaguje. No, na grzyby pojechaliśmy.
Ile mógł mieć wtedy? Z pół roczku?
Grzybów nie było, a był piesełek.
Malutki był.
Tak, był malutki, ale już trochę miał.
Ktoś go zostawił na łące przy lesie.
Tak.
I teraz jest z nami taki pulpecik.
I zlitowaliśmy.
On był mniejszy, ale przytył.
Ja go nazwałam Reksio. No. Dobra.
Jeszcze jak tutaj mieszkaliśmy, nie?
Mhm. Na razie, bo wy będziecie musieli postawić tutaj statyw i do łazienki.
My z babcią pójdziemy do łazienki, a my tu postawimy, słuchajcie, gdzieś statyw, o.
Mhm.
I Reksio, o, tutaj gdzieś postawimy statyw, a ty koło łóżka sobie tam gdzieś upadniesz. I zobaczymy, co on będzie, słuchajcie, <laughs> robił.
Słucham? Idziesz stąd. Dobra.
Reksiu! Hej! Cześć. Tak, mua. Dobra, mam mordkę wylizaną. Bluluś chyba na początek nie wąchał, z tego co kojarzę. Na kolanka. Hop.
Jak?
<laughs> Gruba to wejść nie może.
Słuchajcie, on nawet nie ma siły wskoczyć, no no hop.
No hop.
Hop na łóżeczko. Jezu.
Bomboryłko moje.
Babcia, weź no na dietę z nim idzie jakąś.
O nie. No to na kolanka, tak. Widzieliście reakcję zwierzaczków i Nelci, więc mi się wydaje, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapki w górę i piszcie, czy chcecie drugą część za może jakiś rok, może zwierzątka bardziej mnie pokochają, albo po prostu
<laughs> Jak się tam pcha do budy. Czy nie jest fajne, słuchajcie, piszcie, no. Reksiu, jak ty się tam zmieściłeś? Chodź.
on się wstydzi.
Nie wstydź.
Więc papatki!